Skorzystał taki młody, kurczę, no. Osiemnastka. Zdemoralizowana już.
No ale co, nie żal, nie żal by było panu kasy, panie Piotrku, na prosto.
Po przejściach. Ale ja wiem, ja bym miał dużo kasy. Panie Dariuszu, ja bym tam mi, miliona, dwa, trzy miał, może bym sobie raz zaszalał. Tylko z czym?
To już musiałaby się postarać.
Pieniędzmi, nie?
Płacę i wymagam.
Pieniędzmi. Albo bym powiedział, ty, poczekaj. Ja, ja patrzę, nie, ja bym z góry już dał pieniądze.
Niespełnione, niespełnione.
Ja patrzę, ja patrzę, ty tam się myjesz, idziesz tam, co, ja, jak mi się zachce, to może się tam prześpimy, nie? No, masz pieniądze tam. A i spadaj.
Panie Piotrze, no w tych okolicznościach to bym powiedział, no radź sobie, jak nie spełnisz moje oczekiwania, to zapłacę, no.
No, no.
<laughs> Tak nie? Musiałem się trochę pomęczyć.
Kurczę, chyba nie wiem, chyba bym musiał takiej młodej, to żebym czytał pewnie Viagrę.
Panie Piotrku, ja to myślę, że nie byłaby taka młoda. To musiała być taka, która wyjmuje protezę,
No.
żeby nie pogryzła.
Dałbym jeszcze jej tam, <laughs> nie wiem, premii jakie. <laughs> No. Ale to są nie to, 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 to kurczę, to są te kobiety, to są paskudne.
No paskudne są, a, a jednak nam się podobają.
Kurczę, jak Boga kocham.
Tak?
No, nie, no podobają się. Ale to już teraz wiem, dlaczego takie te młode, jak patrzę, tak jeżdżą tymi samochodami, wie pan, tymi brykami. Kurczę, jak ona ma dwadzieścia tysięcy miesięcznie.
Nie ubierać, no krótki, krótki czas na dobry zarobek, ale z tego zawodu, panie Piotrku, ponoć się już nie wychodzi.
No. A, a, a. A nie, nie, to już się nie wychodzi, jak teraz.
A często kończy się tam w podziemiu.
Nie, to, to, tak, to to już się nie wychodzi. Choroby weneryczne, jakieś inne tam.
Klient oszalał, posunął się za daleko, właściciel to dołu rzucił, przysypał ziemią.
Kurczę. Nie, to, to. A tak, a jeszcze w ogóle czytałem, bo takie ciekawostki były, nie?
Tak.
Co ginekolodzy w szpitalu znajdują tam w środku.
No.
Kieliszek.
Arbuza.
No inne tam rzeczy takie jeszcze.
Panie Piotrku, arbuza.
No. <laughs> Ja dziękuję, ale wie pan co, to są świnie te kobiety, kurczę.
A może to nie sama sobie włożyła, tylko ktoś jej włożył.
No nie, no ktoś, no.
No.
Ale to ten, wie pan co?
No to jak ona bierze pieniądze, no to tam robi co chce, tak?
Się nie da kobiety.
I poeksperymentować, bo dużo...
No dobra, ale czy te, takie, takie to, to, to nie jest, nie jest szkoda zdrowia?
No, trochę się naraża.
No, to to się naraża bardzo.
No.
Ja dziękuję, no wie pan co? Nie, nie wyobrażam sobie ta, taką iść, wie pan?
No panie Piotr.
Nie, nie wyobrażam sobie. Ładne słowo.
Trzeba by się zabawić w krasnoludka.
No, no.
Czapka na głowę taka elastyczna i zełba.
No tak, no tak. To też, to też tak może być.
I tylko zełba.
Tak, to też tak może być. No nie. Ja sobie nie wyobrażam takiej osoby.
Jedno krasnoludki Po iluś tam latach absencji chciało sobie popatrzeć tak gołego mniszka, jak się przebiera i spać myje. No i tak kurczę postanowili, że podejrzą. No i tam zrobili losowanie, który na kim stoi, który przy dziurce patrzy. Ten ostatni jest przy dziurce, wygląda, patrzy, mówi, uwaga, rozbiera się, rozbiera się, rozbiera się. Za chwilę zdejmuję majteczki, zdejmuję majteczki, zdejmuję majteczki, zdejmuję majteczki.
Kolejna szyba z góry.
Później rozebrała się, stała motylem, jest cała naga. Rozebrała się, cała naga, cała naga, rozebrała się, rozebrała się, cała naga, cała naga. O, i ten na górze. Nie stoi, a ten niżej. Mnie też, mnie też, mnie też.
<laughs> Nie, ale Wojtek, Wojtek to był teraz, bo z panem, pan, pan tam nie mógł tu przyjechać, nie? Ja sobie stał, tu sobie gada, jakie on kawały gada, Boże kochany, ale wesołek jest.
O wikarym pewnie. O wikarym i proboszczu.
<laughs> No ale wesoły. O, o tym, że się spaliły siostry zakonne. Słyszał pan ten kawał?
Nie, tego nie słyszałem, nie.
Nie? Ja nie wiem, czy to umiem powtórzyć, że spalił się taki klasztor i te siostry zakonne też się spaliły. No i poszły do nieba do świętego Piotra. No i w kolejce, a co ty chciałaś jako pierwsza? A no siostra tak jak masz na imię, a to tam siostra taka i taka. A co robiłaś tam na dole? Masz grzechy, spowiadaj się. Nie. A tego małego trzymałaś? Brała malczyka w dwa paluszki. Tu jest woda święcona, myj je. I już masz, masz rozgrzeszenie. Druga tam coś tam jeszcze, no to też mówi, dobra, tu myj się. Trzecia tam coś jeszcze bardziej trzymała, no to ty musisz to.
Do buzi brała.
A czwarta <laughs> mówi, a ty co robiłaś? No ja to do buzi wiem. A piąta krzyczy, zaraz, zaraz, yy, święty Piotrze, yy, tam siostra załóżmy Paulina, niech ona poczeka, <laughs> ja pójdę przed nią. <laughs> Żeby, wie pan, żeby umyły te ręce w tej święconej wodzie, nie? A, a bo ona mówi, że yy, nie ma w ustach, pójdę płukać usta, nie? <laughs> Coś tam fajnie gadał.
Żebym cię kurwa nie widziała. Wypierdalaj.
O kurczę.
Ja dziękuję.
No, sama do siebie mówi.
Ładnie, nie?
No.
Kurczę. Luźnią, ja dziękuję. Zawadzić jeszcze? Nie.
Nie, nie zawadzi. Jak zawadzi, tego młotkiem.
No,
Tego młotkiem wtedy wyklepiemy.
zaraz zdjęcie, zdjęcie robię i, i płaci. Dobra. Tak. Ale, ale, ale wiem, pan Wojtek jest fajny, wesołek jest, kurczę. Naprawdę, że jest fajny. Ale na rowerze, nie, zaraz. Nie, samochodem przyjechał chyba. Samochodem przyjechał, nie?
No często jeździ rowerem jak jest.
I śmieliśmy się, śmieliśmy się, że ja mówię, panie Wojtku, e, <laughs> mówię, pan Dariusz pytał się, czy jak drzwi wyjęliśmy, czy pan tam był.
On mówi gdzie? Ja mówię, no nie wiem, no pan Dariusz się pytał, to powiedziałem, że nie ma. Jakbym pana widział, to też bym powiedział, że pana nie widziałem.